Halo, halo, witam tutaj wszystkich. Dzisiaj będzie odcinek z Bedwarsów, tak wiem, że strasznie nietypowo, bo nigdy nie było Bedwarsów na moim kanale, ale postanowiłem, że ja sobie dzisiaj pochilluję tutaj troszkę, pogadam sobie z wami, bo muszę wyjaśnić parę kwestii co do tego, dlaczego nie pojawiały się ostatnio odcinki przez parę dni, co to w ogóle za nowy wygląd bloków jest, i ogółem te sprawy. Nad czym ostatnio pracuję, dlaczego filmy nie będą już się pojawiły tak jak na początku kanału, tylko tak jak właśnie dzisiaj, że co jakiś dopiero czas. I dlaczego nie było obiecanego streama. Dobra, po pierwsze ten wygląd bloków to paczka tekstur, który link będziecie mieli w opisie. Jezus Maria. Coś mi przyszło, powiadomienie mi strasznie wystraszyło, przepraszam. Link do pobrania tego będziecie mieli w opisie. Tak samo jak do muzyki z filmu, bo w końcu nauczyłem się dodawać muzykę do filmu. Na razie będzie jedna, no bo nie wiem jak wy, ale ja lubię słuchać przez jakiś czas długi jednej muzyki. Ale to takiej ładnej, takiej co chwyta za ucho, tak jak ta. Myślę, że wam się ona spodoba. Jeżeli nie, no to mogę wykombinować inne rzeczy. A ten... No. Będę... Prawdopodobnie odcinki będą teraz pojawiały się tak jak teraz, bo nie dlatego, że szkoła, że w tygodniu jestem czy coś, jestem zajęty czy coś, ale no bo po prostu jakby nie oszukujmy się. Dobra, nie będę obijał bawełnę, robię datapaka do Minecrafta, opublikuję wam go na opublikuję go wam na 50 subów. W sensie dam go do wrzucenia, jak go skończę, to będzie oczywiście przegląd. I tak, nie, na przykład nie jest tak, że ja skończę tego datapaka dopiero za 2 tygodnie, a wy jutro wbijecie 50 subów, to wam go jutro nie udostępnię. No jak skończę i jak będę miał od razu po skończeniu tego datapaka, nagram odcinek z prezentacji jego. O kurde. Z prezentacji tego datapaka nagram odcinek. No. Po prostu. Nagram odcinek z tego datapaka i od razu go wrzucę.
Dobra. Gramy jeszcze raz. Udostępniam tego datapaka od razu. Dobra, teraz dokończę. Udostępniam wam tego datapaka. Jak go skończę, jak wbicie na przykład mi jutro 50 subskrypcji, ja wbiję go ten, jak skończę, jak nagram odcinek, po odcinku się pojawi. Jeżeli będę miał wtedy już 50 tysięcy subów, no to od razu się pojawi, a jeżeli nie, no to dopiero sobie poczekam z publikacją go, może nigdy go nie opublikuję. Nie wiem. Dobra, w każdym razie, no. Następnego streama nie było, bo mi się nie chciało. Proste? Proste, że tak. Proste, że tak. No nie chciało mi się po prostu, streama nie było i nie chciało mi się go nagrywać, więc no. Nie nagrałem. Po drugie, proszę, czerwone. Tak tylko mówię do siebie, dobra. Jeszcze nie co ja wyjaśnię. Dobra, tekstury są w opisie, muzyka jest w opisie. Wszystko inne wyjaśnione, dlaczego nie było streama, dlaczego odcinki nie pojawiały się tak ten, no bo pracuję nad datapakiem, od datapaka udostępnię wam. No dobra, no to teraz sobie możemy przechodzić do gierki. Dzisiaj mam nadzieję, że jakby będę w stanie wrzucić wam jeszcze ten odcinek, chociaż nie wiem, czy on w ogóle mi się nagra, bo nagrywam ten odcinek, no już miałem nagrane prawie dwa odcinki z hardcora nowego. Ale no. A, i od razu mówię, że teraz tak postanowiłem, że pierwsze streamy prawdopodobnie odbędą się na 100 subskrypcji. Bo jakby niewiele osób jakby by oglądało to, a tak to będzie dla kogo to nagrywać, nie? Będzie dla kogo. Przepraszam. O ja pier... Dobra, jestem głupi, przepraszam. Do rzeczy. My jesteśmy niebiescy? Tak, dobra. Do rzeczy. Streamy będą na 100 subów, wtedy ktokolwiek będzie tego... Wiem, że jakieś 20 osób, ale ten... Na 1000 subów zrobię przedłużonego live'a. Prawdopodobnie nagram coś z kolegą na... No niedługo prawdopodobnie coś z kolegą nagrał, bo on już prosi i jej prosi o to. Więc mu nagram z nim ten odcinek. No. Endstone w ogóle jak kozak wygląda. Nie? Na tych teksturkach. Zarąbiste są te teksturki. Co? Co jest? Jakby...
No, coś mi nie idzie dzisiaj. 6 minut odcinka, dobra. Mam nadzieję, że w tej gierce no, trochę dłużej pociągnę. A, i mam skina Alexa, mi się nie chce zmieniać. Umiem zmieniać, ale mi się nie chce go zmieniać. A, tory są trójwymiarowe w tym datapacku. Bo tak, śnieg jest taki bardziej śnieżny, jak widzicie. Nie, taka tekstura śniegu, no po prostu jest piękna, nie? Ona jest po prostu mega. I jakby, no to jest tekstura śniegu. I każdy taką blok ma, nie tylko drewno. Każdy blok, na jaki właśnie nałożycie ten śnieg, on będzie miał taką teksturę. Co jest kozackie, powinno być moim zdaniem w normalnym Minecrafcie, w Vanilla. W tym Vanilla Minecraft to jest oryginalny Minecraft. No. Kraty w ogóle kozacko wyglądają, no. Ten datapack to jest po prostu, no, piękny datapack. Datapack, Boże, bo nagrywałem teraz przed chwilą hardcora na datapakach i tekstury właśnie, na teksturach, mi się myli teraz. Tekstury są przepiękne, mi się super podoba. O kurde, ale mi gardło boli. Nie wiem, czy będę w stanie nagrywać odcinki w tym tygodniu, bo jestem chyba chory. Ale okej, okej. Tutaj się woda robi. I co, ile mamy? 13 na 16, jeszcze 3 osoby. Dobra, wracając to... Tutaj powinienem się... A nie, tutaj dobra, dobra, dobra i głupi, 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 głupi ja. No i nie wiem, co mam teraz mówić, nie wiem, po prostu będę się chyba ekscytował gierką. Zaśpiewam sobie piosenkę jakąś. Głupi biedni ludzie, głupi biedni, znaczy co? Nic, ja nic nie mówiłem. Głupi biedni ludzie, głupi biedni ludzie. Ja nic nie mówiłem, okej? Głupi biedni ludzie, głupi biedni ludzie. Nic nie... Dobra, już koniec z tym. Macie tam muzyczkę w tle, słuchajcie sobie muzyczki. Dobra, jej! Niebieski mój ulubiony kolor. No, więc mam nadzieję, że chociaż raz odcinek się wam spodoba. I mam szczerą nadzieję, że strzelicie łapkę w górę. A nowy hardcore wystartuje prawdopodobnie jutro albo za 2 dni, nie wiem. Nie wiem, czy będę w stanie nagrywać tak dużo odcinków, bo ja, jak wiecie, jestem chory teraz ogólnie, bo w domu mam najzimniejszy pokój ze wszystkich, on się ostatnio nagrzewa i ostatnio w ogóle się nagrzewa. Praktycznie i ja jestem zmuszony tutaj spać, bo nie mam tak naprawdę gdzie indziej spać. Z rodzicami no nie będę spał, no bo nie ma tam miejsca. A bardzo w tym, no mają duże łóżko, ale no... Jak raz tam już spałem kiedyś, no to mówili, że się nie wyspali, no bo ich tam kopałem z siostrą, nie, no nie mogę spać, no bo ona też wszystkich kopie, znaczy nawet z siostrą nie chcę spać, nie? Jakby XD, ktoś śpi z siostrą.
Dobra, budujmy tutaj też troszkę to. Dlaczego ja to odbudowuję od tyłu? Przecież wróg jak będzie chciał atakować, to zaatakuje przecież od przodu. To jest oczywiste. Jezu, jakim ja jestem teraz taktykiem, jaki ewoluowałem chyba w taktyka. A tak serio to nie wiem, myślałem nad tym, żeby zostać taktykiem, ale chyba jednak zrezygnuję z tego pomysłu, no bo trochę to głupi taktykiem być, nie? Przypałowo trochę. Być, no taką mieć pracę, no nie wiem, musiał zostać astronautą, tak myślę. To jest spoko robota być, znaczy astronautą, Boże, astrofizykiem, astrofizyk ma lepszą, najlepszą robotę ma astrofizyk. Moim zdaniem. Znaczy ogólnie astrofizyka to jest coś, co mnie bardzo interesuje. To chyba dobrze, że mam zainteresowania. Nie tylko gram w Minecrafta, znaczy w Minecrafta gram też, ale na przykład interesuje mnie programowanie, teraz tworzę datapaka. No dzisiaj mam pomysł, żeby w tym datapacku, to już wam zaspoileruję, dało się wykraftować spawner i siodło. Tylko tyle wam zaspoileruję. A, i żeby były moby takie dwa jak, żeby był wieśniak taki jak archeolog, bo ma dojść 1.17 archeolog i takie, to usłyszałem akurat, to jest z YouTube'a wzięte, pomysł na archeologa i na dwa nowe moby, czyli kota i kota, czyli kota szkieleta i psa szkieleta. To jest akurat z YouTube'a wzięty pomysł od takiego polskiego YouTubera. Dobra, trzeba ich tutaj killnąć. Kill. Jezu, ja myślałem, że on tutaj to jest. Co ty, idioto, robisz? Powiesz mi? Biegniemy na niego. Tak jak ktoś tam na niewidce siedzi. To była ich taktyka tylko. No, mam nadzieję, że nie. Chociaż ja mam taką <laughs> taktykę, że po prostu siedzi na niewidce gdzieś i... To jest moja taktyka. Nikt mi jej nie może zabierać. No, moja taktyka jest żałosna dla fanów Bedwarsów. No ale chyba zaraz będę kończył. Kurde! Ja uciekam. Już by się chciało coś powiedzieć, ale się nie powie, no bo... Jakby... U mnie jest po 22. Gdyby to był stream, no to bym mógł przeklinać. Ale no tego nie będę robił, no bo w sumie, no nie. Tak się nie robi na YouTubie. I co? Ile nam wysadzili? Coś poważnie? Poważnego coś tam zrobili? Ta. Poważnego. Mhm.
No nie wiem, czy wy chcecie oglądać taki odcinek. Jak coś, to chyba już zaraz będzie koniec tego odcinka. W sensie, no, Bed Wars jeszcze będą trwały, ale odcinek koniec, bo odcinka chyba będzie koniec, bo odcinek za długo trochę to już będzie trwał. Też mnie zabił. Zostałem zabity niestety. Fajnie, bo jak będą wsadzić w końcu łóżko, nie? Ja będę im pomagał w ten sposób. Odkryję to łóżko. Zrobię sabotaż pierwszy raz w życiu, nie? Ja robię sabotaż. Macie łóżko na rozwalenie. A jak tutaj TNT-kiem wysadzę. Ha! Co ty robisz? Ja tutaj robię sabotaż. Głupku jeden. Przyjdźcie. To dobra. Ja już będę się z wami żegnał, ja się już odłączam z tego serwera. Nudno się tutaj zrobiło. Ja się już będę z wami żegnał. Wszystkie linki macie tak zawsze w opisie. Do widzenia Państwu i pa pa!